Wspólnie z serwisem dajemy rozpoczynam cykl materiałów poradnikowo-motoryzacyjnych, w których to dowiedzie się konkretnych rzeczy odnośnie eksploatacji pojazdu, jak również zostaną one dodatkowo wyjaśnione w formie pisemnej. Zapraszam was serdecznie. Nareszcie zrobiło się ciemno. Cześć! Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku motoradcy. Dzisiaj nie bez powodu czekałem właśnie, aż się zrobi ciemno. Z tego względu, że chciałem poruszyć temat związany z tym, jak sobie radzić za kierownicą w nocy. Jak sobie radzić właśnie z taką jazdą, e, jeżeli otacza jedna wielka ciemność. Otóż nie ukrywajmy, jazda w dzień, a w nocy to dwa zupełnie różne aspekty. Niby jedziemy tak samo, niby skręcamy w lewo i w prawo, tak samo jak zawsze, ale jadąc w nocy, nasz organizm bardziej. I szybciej się męczy Ale pamiętajmy jedno Jeżeli jedziemy gdzieś w dalszą podróż Szczególnie w nocy Bądźmy wyspani Z tego względu, że nasz organizm będzie potrzebował więcej energii Aniżeli podczas jazdy dziennie Mówię to Wam ja, osoba, która no, w swoim życiu już Dobry milion kilometrów przejechała A jak wiecie, nie da rady tego przejechać Tylko i wyłącznie w ciągu dnia Też trzeba zrobić to częściowo w nocy Od czego należy zacząć? W pierwszej kolejności Pamiętajmy o tym, żeby mieć przy sobie szmatkę zwykłą szmatkę. Najlepiej gdyby ta szmatka była chociaż trochę nawilżona, z tego względu, że będziemy mogli przeczyścić nasze reflektory, a jeżeli szmatka będzie dodatkowo bardziej namoczona, no, tym brudem, który otacza nas reflektor, po prostu nie porysujemy tego reflektora, szczególnie jeżeli on jest plastikowy. Kolejny aspekt: płyny. No płyny, szczególnie tutaj mam na myśli już, pomijam te typowe płyny eksploatacyjne do spryskiwaczy. Zawsze miejmy go pod dostatkiem. Jak również nawet taką szmatkę. Czasami, jeżeli płyn nie jest w stanie czegoś dobrze nam w, w, zmyć, żebyśmy mogli po prostu sobie to sami własnoręcznie wytrzeć. Gdy mamy czyste reflektory, mamy czyste szyby, będzie nam się jechało lepiej. Specjalnie na potrzeby tego materiału kupiłem sobie takie oto okulary. Nic jakiegoś specjalnego, ale podobno dzięki takim okularom ma jeździć mi się w nocy lepiej. Powiem Wam jedno. Kupiłem je przedwczoraj i wczoraj miałem okazję przetestować je po raz pierwszy. To było na odcinku mniej więcej 250 km. Trochę autostrady, trochę drogi szybkiego ruchu, trochę drogi lokalnej. I powiem jedno. Nie do końca uważam, że jest to coś idealnego, ponieważ na tym dystansie zauważyłem oczywiście, no ta poświata jest taka bardziej pomarańczowa, ale i kontrast niektórych elementów był zbyt duży a mój wzrok wcale jakby nie odpoczywał. No, wydawało mi się, że dzięki tym okularom moje oczy będą mniej zmęczone, a dopiero jak zdjąłem te okulary, było mi lepiej. Skoro już jesteśmy wewnątrz tego auta, warto porozmawiać trochę na temat oświetlenia wewnątrz. Może niekoniecznie tego centralnego, a tego co mamy przed oczami, czyli zarówno liczniki, konsola środkowa, czy tak jak w nowszych autach, podświetlenia nóg, podświetlenia drzwi, dioda centralna z tego względu, że jadąc w nocy, szczególnie w terenie niedoświetlonym, warto pamiętać, że jeżeli mamy taką możliwość, oczywiście, jeżeli mamy potencjometr, warto ściemnić co nieco. Przede wszystkim, jadąc w nocy, gdy patrzymy prze, przez szybę czołową i mamy dość mocno intensywnie naświetlony panel, cała nasza uwaga, mimo wszystko, będzie skupiała się i ostrość będzie skupiona na elementach. Tych maksymalnie podświetlonych, maksymalnie jaskrawych. To, co będzie działo się za szybą przednią, czyli to, co jest najważniejsze, będzie już dla nas tylko tłem. I takie naświetlenie deski rozdzielczej niejako odwraca naszą uwagę od tego, co dzieje się na ulicy. Warto pamiętać, że jeżeli mamy możliwość w naszym samochodzie i mamy potencjometr, Zmieńmy, ja nie mówię, że całkowicie, żeby nic nie widzieć, nie robić tak, jak chociaż w sobie też była taka opcja, wciskał się jeden przycisk, był tak zwany night panel, ale tak ściemnić, żeby zegary były czytelne, a żeby nasz zmysł bardziej skupiał się na tym, co jest za przednią szybą. Gdy już jesteśmy na tą przednią szybą, no warto wrócić do tych pucowanych przeze mnie reflektorów, i powiedzieć parę słów na temat tego, że jeżeli jedziemy właśnie w warunkach nocnych i jest tylko do tego możliwość, korzystajmy z reflektorów drogowych, ze świateł drogowych. Światła mijania, oczywiście, w terenie, gdzie jest dostateczna widoczność, tam, gdzie nie ma takiej dostatecznej widoczności, korzystajmy ze świateł drogowych, po to one są. Dzięki temu mamy znacznie szersze pole widzenia, wzrok nas będzie się mniej męczył, e, będziemy w stanie analizować coś już na kilka sekund do przodu względem świateł mijania. No ale oczywiście, jeżeli będzie jechało auto z naprzeciwka, pamiętajmy o tym, żeby te światła w miarę wcześnie wyłączyć. Nowe auta mają coś takiego jak automatyczny system przełączania między światłami mijania a długimi. Powiem wam szczerze, miałem okazję testować go w kilku egzemplarzach i jeszcze żaden z takich samochodów nie wzbudził we mnie takich pozytywnych emocji z tego względu, że nigdy te systemy nie działały w porę. Raz za późno, raz za wcześnie, raz kierowcy mrygali, tak nie powinno być, więc ja jestem z tych osób, które cenią sobie jeszcze, że jest kierownica w aucie i mamy jeszcze możliwość sterowania tym samochodem, więc róbmy to z umiarem. Tak samo, jeżeli chcemy kogoś wyprzedzić na drodze, róbmy to w ten sposób, że nie dojeżdżamy do samego auta, bo w ten sposób kogoś oślepiamy przez lusterko środkowe. Jeżeli on ma lusterko fotochromatyczne, no to pół biedy, nie będzie oślepiony, no ale nie każdy ma takie lusterko, więc starajmy się już ten maner wykonywać troszeczkę wcześniej. Również, jeżeli któryś z kierowców będzie nas wyprzedzał, i my jedziemy na światłach drogowych, trzymajmy te światła drogowe tak długo, aż on zrówna się z nami, żeby, jak to się mówi, w formie sztafety mógł przejąć to, to, tą widoczność przed nami. Tak? Nie, nie kasujmy tych świateł zbyt wcześnie. Warto też dodać, że jeżeli jedziemy w nocy i właśnie nadjeżdża takie auto z naprzeciwka, już nie chodzi o to, czy ono jedzie na światłach drogowych, czy na światłach mijania, zawsze w nocy ten reflektor w pewien sposób nas oślepia. I Taka moja rada, już stosowana przez wiele lat. Jeżeli jedziemy i nadjeżdża auto z naprzeciwka i długo długo, na przykład przed nami jechaliśmy w długim, ciemnym półmroku i czujemy takie ostre światło, skupmy nasz wzrok na prawym krawężniku. Nie patrzmy się w jego światła, bo w momencie przejeżdżania przez pół sekundy do sekundy, będziemy mieli po prostu mętlik w głowie i nie będziemy nic widzieli, więc starajmy się patrzeć. Na prawą krawędź jezdni, dzięki temu będzie nam się jechało znacznie lepiej i nie będziemy mieli takiego efektu oślepienia. Jak dobrze wiecie, ja zawsze polecam, żeby jechać w większej odległości, szczególnie w warunkach zimowych, czy właśnie w warunkach nocnych. Z tego względu, że tak jak mówiłem, mamy zawężone pole widzenia w nocy, i jeżeli zachowamy ten dystans troszeczkę większy, będziemy mieli taką dodatkową sekundę na reakcję. Uwierzcie mi, że podczas skrajnej sytuacji jest to bardzo dużo. Podczas jednej sekundy można wykonać od dwóch do trzech naprawdę dobrych manewrów, dzięki którym na przykład nic nam się nie stanie. To już na dziś będzie koniec tej nocnej przygody motoryzacyjnej. Czy to w tych okularach, czy bez nich, pozostawiam wam to już do indywidualnej oceny. Mam nadzieję, że te rady, które dzisiaj przedstawiłem, pozwolą wam bezpieczniej podróżować, nie ukrywajmy. To jest właśnie główny cel tych rad. Jeżeli chcecie wiedzieć czegoś więcej, w linku poniżej nadajemy radę.pl, rozwinąłem się tym razem w formie tekstowej, opisałem dokładnie te. Sposoby, które dzisiaj podałem, jak również jeszcze raz szerzej rozwinąłem wątek, jak radzić sobie ze zmęczeniem za kierownicą, bo to też jest bardzo ważny argument, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo. Dzięki serdeczne, pozdrawiam, trzymajcie się! Hej!